No i cześć. Witam w kolejnym vlogu. Jak zdążyliście już zauważyć, znowu udało mi się odwiedzić palmiarnię po prawie 2 latach. No i na dzień dobry te bananki, które ostatnio też pokazywałem, które są opisane jako Basjoo, ale na Basjoo to są z 2 razy za duże. No a tutaj gwóźdź dzisiejszego programu. I co? Da się. Dwarf Cavendish albo Super Dwarf z piękną kiścią bananów. Kozacki. Z boku odrościk. Podpytałem tutaj już poprzednio. 2 lata od momentu, kiedy z ziemi wydostanie się odrost, do momentu, kiedy bananowiec zakwitnie. No i jeszcze potem pewnie z 9 miesięcy na owocki. Kolejny maluch. A tutaj Musella lasiocarpa, trochę powyciągane liście z braku światła. No i papaje. Ładne, długie tyczki, powyciągane też, bez liści, bo jest zima. Piękna cytrynka. Ogólnie bardzo dużo cytrusów, a te, które są w gruncie, to olbrzymie. Zaraz jeszcze pokażę z galerii. No i za ławeczką czai się guawa. Piękna, duża, bez owoców, ale jest. Niezła bania. No, a to będzie pewnie papajka z tych papai, które widzieliście. No i to właśnie te banany, które pokazywałem na początku, opisane jako Basjoo. Może ktoś rozpozna. Zobaczcie, kiść.
I awokado. Olbrzymie drzewo i tu właśnie jest ta pomarańcza, którą pokazywałem na dole. Citrus sinensis. Oraz kolejne awokado. Ogólnie przestrzeń duża. A tu macie fejołę, piękne drzewo, zazdroszczę. Ja mam takie małe sadzonki dopiero. I jak ostatnio byłem, pięknie kwitła, choć owoców to tu nie widziałem. No i guawa, być może truskawkowa, bo właśnie ostatnio widziałem takie małe czerwone owoce. I na koniec w tym pawilonie kawa. Są nasionka, ale ledwo je tam widać między tymi liśćmi. A to pawilon, który mi osobiście najbardziej odpowiada temperaturą i wilgotnością. A to bambusy w całej okazałości. Myślę, że spokojnie jest 8 metrów. Tutaj możecie sobie odmianę zobaczyć. No i mrówki grzybiarki. Jakby wam takie wpadły do waszej kolekcji roślin, no to by nie za dobrze było.
Te strelicje to również spokojnie z 5 metrów. No i kakaowiec. W sumie malutka donica, jak na takie duże drzewko, i daje radę. Już nie chodzi o to, że mało ma miejsca w tej donicy, ale o wywrotność. No a teraz zobaczcie, na pierwszym planie palma kokosowa jest spokojnie o 50% większa w stosunku do poprzedniej mojej wizyty. No i w tle wyraźnie widać właśnie te bambusy i strelicje. Zaraz podejdziemy do tej palmy, pokażę wam z bliska. No, rośnie tu jak na drożdżach. No i obiecana palma kokosowa. Rośnie w takiej sporej donicy. O średnicy minimum, myślę, że z 1,50 m będzie. Albo 1,20 m.
I jeszcze rzut oka z góry na palmę kokosową. Także już sami widzicie, że nie da się u nas uprawiać, bo jej wysokość to spokojnie 5 metrów, a ona jest jeszcze malutka. Jest tu bardzo parno, myślę, że wilgotność sięga niemal 100%. No i temperatura grubo ponad 25 stopni. Jak znajdę termometr, to zaraz się dowiecie. Przejdziemy teraz do następnego pawilonu. No i tu już jest zdecydowanie chłodniej. Głównie palmy. Znowu spora wadonica. I tu również komplet bambusów. W tym pawilonie jest straszna masa palm. Strasznie szybko rosną. Widzę duże postępy od mojej ostatniej wizyty. Nawet myślę, że z metr, półtora albo nawet i dwa. Wszystkie te liście właśnie są takie świeże. Jeszcze się nie zdążyły do końca porozklejać. No i tutaj jest ta największa palma. Najstarsza zresztą. O ile dobrze kojarzę, pamięta czasy wojny. Widzę, że na górze ma owoce. I obok troszkę mniejsza. W dole jest bardzo ponuro. Tak jak i właściwie chyba w prawdziwym lesie tropikalnym. No bo całe światło jest zatrzymywane przez koronę właśnie tych palm. A mają ją olbrzymią.
No i w dole panuje ewidentny półmrok. No i tu możecie zobaczyć system korzeniowy tej palmy. Naprawdę robi wrażenie. Wytworzyły się już korzenie powietrzne. I nawet jakieś małe siewki są. Jest to ta największa palma. Korzenie dają również fajną miejscówkę dla innych drobnych roślin. Ale i obok też jest palma, która jest całkiem spora. Jej system korzeniowy też wcale nie odbiega, choć jest trochę mniejsza. No a tu jest okazja, żeby podziwiać monsterę o gigantycznych dziurawych liściach i to na dodatek owocującą. Zobaczcie to. Jest po prostu gigantyczna. Korzeni powietrznych cała masa. Zobaczcie tutaj taka mała palma, a jaki ma szybki wzrost. Podejrzewam, że trochę stała na dole, w tym ciemniejszym, skoro jest taka powyciągana. Ale robi też wrażenie, pomimo że stoi tylko w donicy. No i ostatni pawilon, sukulenty, kaktusy i inne różne takie temu podobne. Jest tego tutaj naprawdę sporo.
Sobie robi zjeżdżalnię.
No i tu możemy zobaczyć arapaimę, jedna z największych ryb Amazonii, o ile nie największa. No i właściwie już zagrożona wyginięciem.
No tutaj ekspozycja doświetlana lampami. I to całkiem niezłymi. O, jaki ładny kwiatek. Niezły, niezły. Nie widać w tym sztucznym świetle jego intensywnej czerwieni. No a jakby kogoś interesowały lampy. No i kończymy wizytę w palmiarni. Mam nadzieję, że się podobało. Także końcóweczka lutego, a tam tropiki i bardzo ciepło. Myślę, że za jakiś rok będzie można znowu tu powrócić i zobaczyć, jakie są postępy. I może jakiś ciekawszy materiał uda się nakręcić. Także dziękóweczka za oglądanie i do następnego. Cześć, hej, na razie.